Ja ogólnie, mi się ogólnie gra podobała. E, gra była całkiem spoko, bo nawet jej eksploracja była w sumie całkiem niezła. Te lokacje były całkiem ładnie zaplanowane, były jakieś tam skrzyneczki ukryte, jakieś tam, jakieś tam pułapki gdzieś tam po drodze rozstawione, gdzie trzeba było trochę pomyśleć, rozejrzeć się w sumie, żeby coś zrobić. Ale jest problem z samym gearowaniem się i w sumie z przeciwnikami, bo tak naprawdę jeśli chodzi o gear, mamy jakieś tam zbroje, te sety dają po prostu jakieś statystyki, bądź jakąś umiejętność jedną dodatkową. A bronie mamy trzy kategorie, tak naprawdę każda broń to jest skin, która ma statystyki jakieś albo inne tam umiejętności, do seta się liczy, nie? To jest najgorsze, że to są dosłownie skiny. Nie ma czegoś takiego jak każda broń jest inna, każda broń ma inny moveset. Samo to, że mamy rzadkości danych broni, jest bez sensu. Tracimy taki, taką unikalność tego gearu. Jak znajdziesz jakiś przedmiot, to nie, nie, nie ekscytujesz się tym gearem, tylko patrzysz, o okej, jest jakiś nowy skin, są jakieś nowe sety, są jakieś inne statystyki, wyższy level, w sumie tyle. Mi się akurat ten element nie podoba. Wolałbym zdecydowanie, moim zdaniem, moi drodzy, żeby był, była jedna broń po prostu. Wtedy można było mieć skiny na takiej zasadzie, że mamy statystyki. Ta jedna broń byłaby zbalansowana pod każdego bossa. Bo tutaj wiele bossów jest niezbalansowanych pod wielki miecz. Można je oczywiście pokonać. Bez problemu można pokonać każdego bossa ciężką bronią, bo pokonałem każdego bossa ciężką bronią. W wielu momentach to był element taki, wiecie, stania, czekania, szukania jakiegoś wolnego momentu do ataku. Nie można było być zbyt, zbyt agresywnym miejscami, trzeba było poczekać, bo nie zdążysz uderzyć. Przeciwnik ci od razu odda, ale przy niektórych bossach, jak uderzysz takim wielkim mieczem bossa, to automatycznie go gasisz, nie? Więc to jest też takie właśnie taki śmieszny brak balansu dosłownie. Ulepszona Tymezja? Nie do końca. Tymezja to był soulslike, to jest bardziej Ninja Gaiden, bardziej Nioh. I jeśli chodzi o umiejętności, to właśnie to, to tutaj mamy tą różnorodność, powiedzmy, powiedzmy różnorodność, bo też wystarczająco dużo, ja nie farmiłem nic, tylko właśnie walczyłem z bossami, czyściłem normalnie lokacje i mam praktycznie wszystkie umiejętności w drzewku Great Sworda, Wielkiego Miecza. Można było sobie jeszcze ewentualnie część pododawać. Praktycznie wszystkie umiejętności się nauczycie, poza tym jeszcze oczywiście w samym komonie bardzo dużo statystyk wbiłem umiejętności. Każdy tych umiejętności właściwie się używa w trakcie. Zawsze znajdziesz jakiś tam moment, w którym możesz sobie ją użyć i to jest właściwie tyle. Więc czy jest różnorodność? W Sekiro była różnorodność, bo tam było dużo skilli, można było sobie wybierać non-stop, przy każdym podejściu praktycznie zacząć z innym skillem, bo inaczej. Tutaj raczej i tak wszystkie umiejętności kupisz. Też możesz zbroję zmieniać skille, więc dopasowujesz się pod styl gry, posiadaną broń no, i ona po, poza level jest kluczowa. Znaczy, ja rozumiem, ja rozumiem, że masz, ale pasywek nie zmienisz, tak? Możesz zmienić tylko atrybuty. Atrybuty pięć procent więcej obrażeń, pięć procent więcej regeneracji zdrowia, osiem procent więcej brutalnych ataków. Czy to jest element, który zmieniałby mocno gear? No nie do końca, bo nic innego nie zmienisz. Możesz co najwyżej to wzmocnić innym przedmiotem, który masz wyższy level, ale nadal pozostaje to ten sam przedmiot z tymi samymi bonusami od seta i oczywiście z innymi pasywkami, które zmieniają tylko liczby, a nie zmieniają całej twojej rozgrywki.
Mamy jeszcze amulety i pierścienie, to jest właściwie to samo, też są sety w sumie, nie? No i co mi się właśnie nie podobało, to to, że właściwie od pierwszego, pierwsza lokacja była najlepsza w tej grze, bo w pierwszej lokacji poznaliśmy kilka nowych wrogów. Mieliśmy niedźwiedzie, mieliśmy dziki, w pewnym momencie pieseły, pająki, na początku pająków nie było, potem się pojawiły, był jakiś tam oczywiście jeszcze większy troll, kilku ludzi, bandytów, było spoko. Ale potem jak przechodzisz z lokacji do lokacji, to w każdej lokacji masz tych samych przeciwników, tych samych elitarnych przeciwników, mogą mieć jakiś element w postaci na przykład plagi albo innego elementu, ale dalej jest to samo. Jakby skrócić grę o połowę, zostawić wszystkich bossów, którzy są obecnie, tylko skrócić grę o połowę i do każdego levela wrzucić innych wrogów, to gra byłaby lepsza. Bo by nie nudziła i nie byłaby powtarzalna. Bo dosłownie od każdego, każdej lokacji, od każdego klińca, od każdego innego ogniska mamy tych samych wrogów. Tam w pewnym momencie dopiero po dwudziestu godzinach pojawił się nowy wróg. Koszt rolowania tych skilli, tych umiejętności w girze jest tragiczny. Ja mam teraz milion trzysta tysięcy dusz w tym momencie, lakrimy. I chcę zrolować jeden bonus na wyższym poziomie. Przypuśćmy, stworzę sobie przedmiot, nie? Stworzę sobie przedmiot obecnie na ten gear, chcę sobie go porolować i przypuśćmy, chcę sobie zrobić e, tutaj na przykład zamienić to na więcej damage'u. szesnaście tysięcy do kliknięcie. Nie ma. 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 Już trzydzieści jeden tysięcy kosztuje? Nie ma. Nie ma. O! Nie, to jest defense. I sobie klikam dalej i już nie mam dwieście osiemdziesiąt tysięcy dusz, klikam dalej. To jest sama obrona wchodzi, więc prawdopodobnie jest tak, że na trzecim slocie wchodzi sama obrona i tyle. I dosłownie musisz farmić godzinami te dusze, czy tam, nie wiem, no godzinami przypuśćmy farmić te dusze, żeby zmienić jeden bonus i trafić losowo za pomocą R N G, co chcesz. To jeszcze jak mieliby zostawić coś takiego, to wolałbym, żeby dodali, dodali nowe, nowego huda, nowe okno, znajdujesz sobie bonus, który chcesz, wklejasz go tutaj, a potem go sobie ulepszasz jeszcze przy okazji. Klikasz sobie przycisk, przypuśćmy, i losowo ci daje w przedziałkach, w widełkach. Od przypuśćmy jednego do dwudziestu na przykład. I sobie rolujesz ten sam bonus, a nie, że dostajesz R N G jakikolwiek inny bonus. Bo to jest dla ciebie <laughs> dosłownie dramat. Bo ty musisz farmić dosłownie, żeby kliknąć bonus i dostać dany konkretny bonus, który chcesz. I wtedy byłoby to ok, wtedy jeszcze miałoby to sens. A tak to musisz liczyć na rzut kostką, że ci wypadnie bonus, którego chcesz. Przedmioty użytkowe są spoko, sporo mamy takich elementów, które wyłączają nam debuffy, to jest ok. Lampki są świetne. Tutaj nakierowują nas na różne właśnie e, skrzynki, pokazuje nam jakieś ukryte ścieżki, tutaj tak samo nie, nie mogą się już undeady respić, to jest spoko, też szybko można kupić. No i mamy to, że jeszcze przy okazji koraptorów oraz ukrytych przeciwników do, tak na początku stunujemy, jak tylko do nich podejdziemy. Mamy jeszcze jakieś dodatkowe leczenie, te buffy są spoko, tylko one są też takie drogie dosyć, bo to są mocne przedmioty, tylko bardzo mało ich znajdujemy normalnie w lokacjach, jak przechodzimy grę.
Można je craftować, ale one też są dosyć drogie. Bardzo dużo matsów trzeba na craftowanie tego, tego, tych przedmiotów. Zobaczmy. I to też trzeba przepisy znaleźć, nie? O, jeden Fire Hunter daje, potrzebny jest Spirit Orb, Transmutation Mist, którego też mamy ograniczoną ilość i mamy jeszcze shardy. Jeśli chcemy sobie zrobić sto pięćdziesiąt osiem, gdzie przypuśćmy z naszym bossem jest ciężko w danym momencie, to sto pięćdziesiąt osiem może zejść dosyć szybko. A pamiętajcie, że jeszcze mamy mnóstwo innych bossów i każdy boss ma inne odporności i każdy boss jest wrażliwy na coś zupełnie innego. Wtedy ten koszt też jest przesadzony i też nie da się tego kupić. To zobaczcie, no dwieście tysięcy golda płacę. Powinien być sklep, w którym można kupić nieskończoną ilość, albo coś na zasadzie jakiegoś jednego przedmiotu skraftowanego, legendarnego, który by działał zawsze. Miał na przykład trzy staki, trzeba odpocząć, wtedy znowu się regeneruje, można użyć ponownie. Bo ja nie chciałem tego używać, bo za każdym razem miałem, ok, zostało mi dziesięć, użyję teraz, nie uda się, zrespię się, zaraz stracę kolejny i będę musiał znowu ewentualnie farmić, żeby zdobyć te przedmioty. Pamiętajcie, że to jest gra single player, więc w grze single player nie powinniście być e, zobowiązani do farmienia. Powinniście mieć możliwość używania czego chcecie w danej ilości i przy, przy okazji właśnie ewentualnie kupowania sobie bez problemu w niskiej, w niskiej cenie, albo no posiadanie czegoś, co daje wam nieskończone buffy, tylko po prostu musicie zregenerować je i byłoby ok. Fajne jest w sumie też to, że można sobie zawalczyć z bossami raz jeszcze. Dokładnie, można sobie wejść dosłownie, zawalczyć z bossem raz jeszcze. Mamy też od razu pokazane, co, na co są odporny, na co jest odporny każdy boss po kolei. Podczas nagrywania tego materiału na streamie zapomniałem jeszcze dodać informacji troszeczkę o samej fabule. Jeśli chodzi o samą fabułę Khazana, to jest ona dosyć truistyczna, banalna, oklepana. Mamy klasyczny, standardowy wątek zemsty, mamy również mnóstwo postaci imiennych, pobocznych, które wprowadzają jakieś tam małe plot twisty, czy chociażby dodają nam troszeczkę informacji dotyczących świata, ale niestety są to bardzo krótkie wątki, które bardzo łatwo i szybko zapomnicie, prawdopodobnie przechodząc dalej rozgrywkę. Uważam, że sama fabuła mogłaby być znacznie lepsza, można by było troszeczkę urozmaicić te wątki, zredukować ilość tych wszystkich pobocznych N P C-ów, którzy nie wprowadzają praktycznie nic i właśnie lekko wzbogacić te wątki tych N P C-ów nieco ważniejszych. Bardzo często poznawaliśmy jakąś ciekawą postać poboczną, niezależną, która miała ciekawą historię, ale dostaliśmy tylko dosłownie mały odłamek jej historii. Potem przechodziliśmy do nowej lokacji, poznawaliśmy kolejną postać, dostawaliśmy kolejne wątki zupełnie odmienne od tych poprzednich i tak dalej, i tak dalej. I dopiero w późniejszym etapie gry, gdy już progresujemy główny wątek, który jest troszeczkę inny, odmienny od wątków pobocznych, to dopiero wtedy otrzymujemy meritum danej postaci i to trochę zaburza właśnie ten taki koncept ciągłości dosłownie niektórych questów. Podsumowując, fabuła w tej grze jest dosyć prosta, jest truistyczna, ale jest też mocno okrojona, jest oderwana właściwie od jednej głównej linii. Nie możemy skupić się na pobocznych wątkach, bo i tak dopiero później będziemy mogli je kontynuować. No i w sumie kończąc wątek, e, grało mi się w sumie całkiem nieźle, gra była niezła.
Dałbym sześć na dziesięć, warto zagrać, raczej w promocji bym wolał kupić, bo tak jak mówię, od pewnego momentu staje się mocno monotonna. No i jest ten minus też, że płacimy właściwie cenę sześćdziesiąt dolarów normalnie, bez promocji, a nawet nie mamy języka polskiego w postaci napisów. Przypominam, że Lies of P miało język polski i kosztowało sześć dych taniej na premierę niż Khazan. I było na taką samą długość gry. Ostatnio też wyszło D L C, wszystko było ładnie spolszczone, więc to nie jest usprawiedliwienie. Nie ma czegoś takiego jak usprawiedliwienie, że o, małe studio, więc nie można dać języka polskiego. Można dać język polski, bo tłumaczenie dużo nie kosztuje. A w Polsce jest duży rynek gracz, więc tyle. Moi drodzy, z mojej strony to było tyle.